Kurde, bo zaraz będę banował. A czemu masz krzywą mordę? Kurde, no nie mogę się skupić. Jak ty masz czelność mnie obrażać Nemsking, to ja tak samo mam prawo ciebie obrażać. Czemu masz krzywą mordę? Mordę. Którą widziałem na internecie. Hm? Bo to jest kurwa bezczelne, że mnie obrażasz od łysego. I od jeszcze kurwa jajek, naprawdę. Człowieku, idź się umyj. A nie ludzi obrażasz. Randomie. Nie będę się kurde cackać z ludźmi. Bo mogę. Co ci to kurwa interesuje, człowieku? Bo mogę mieć słuchawki i co ci to interesuje? Nie wiem, przypieprzasz się o to, o jakieś różne rzeczy, które mam na sobie, naprawdę. Wiesz co, byłbym dobrym gamerem, jakbyś mnie nie rozpraszał. To byłoby dobrze. No nie, nie piszesz nic złego. Najpierw się kurde pytasz, czemu wyglądam jak jajko. Potem się pytasz, kurde, głupio, czemu mam słuchawki z uszami. Ja nie wiem, kurde, co cię to interesuje tak. Bo mogę i tyle. No i dostajesz bana za obrażanie mnie. Chcesz się pożegnać? Masz prawo, daję ci prawo się pożegnać, jeżeli chcesz. Dobra, ban. Do widzenia. Jak ty masz czelność mnie obrażać na streamie. A po drugie jest tam regulamin i właśnie złamałeś punkt w moim regulaminie na streamie. Złamałeś punkt pierwszy, nie wyzywaj ludzi ani prowadzącego, kara mut lub plus ban. Nie spamić na czacie kara. Jeżeli jesteś hejterem, to jeżeli nie jest hejterem, jeżeli jesteś hejterem, nie, to wyjdź stąd. Nie używaj przekleństw na czacie live streama. Kara mut ban. Czyli złamałeś dwa podpunkty. Pierwszy i czwarty. I szósty złamałeś. I piąty. No, czyli w sumie złamałeś 4-5 podpunktów mojego streama. Więc to już jest ban na zawsze. Maybe 8. Dziękuję za suba, dziękuję, pozdrawiam.
Wiesz co, polepszyłby mi się, gdybym nie miał hejterów na czacie, wiesz? Dobra, kolejny ban za wyzywanie mnie. Zaraz ten chłop znowu dostanie kolejny bana za tworzenie multikonta i za obrażanie mnie dalej. Ale poczekam. Poczekam, aż napiszę coś jeszcze więcej. Żebym miał pewność, że jest hejterem. Bo na razie napisał świntuchu. Więc zobaczymy, czy coś jeszcze napisze. Ja ci lepiej, mordo, radzę regulaminu tutaj przestrzegać, bo inaczej dostaniesz bana, nie? Więc lepiej przestrzegaj regulaminu. Ja ci tylko tak informuję. Nie spodziewałem tego. A co on tam w ogóle napisał? Nie czytałem. Nie umiem. No to jak chcesz się, no to jak jesteś silny niby ode mnie i umiesz się bić, no to chodź do mnie. To zobaczymy, porównamy swoją siłę, kto jest silniejszy. Ale ty na pewno, kurde, pierwszy zdygasz, bo się boisz podejść. Jak normalny człowiek. Nie wiem, naprawdę, kurde, kogo kurwa to interesuje moje włosy, naprawdę. Niech spojrzy na siebie w lustrze. I niech sam oceni swój wygląd, jak on wygląda, a nie czyjś wygląd będzie oceniał.
Can someone drop flashbang, please?
Nie. Ta dostaje tymczasowego bana. Ta już, ta no, to nie ma wstępu. Nic to nie będę wytłumaczał, spierdalaj ode mnie, frajerze jebany.
Siema świntuchu Stefan Games, czy nie wiem jak tam masz na imię, boisz się prawdy? Tak, ale nie dasz Discorda, bo będziesz płakał na wałce? To nie jesteś mężczyzną.